Teraz to koledzy z branży zapraszają mnie na sanki do latki się bożą jak pięciolatki Ale to ty zawsze będziesz moim wzorem, a nie tamci Łapałeś ze mamy i na kartki wylewałeś swoje, kiedy uczyłeś mnie matmy Zawsze kiedy wracałem z partii Udawałeś, że nie czujesz, pewnie też paliłeś blanty Staliśmy na balkonie, przy drodze wskazywałem palcem samochody Na które nie było cię, staw. Uciec jednym z nich, no teraz taki mam Żeby wracać jak najszybciej do EBS, BWA, Gdzie burza, wyłącz komputer, nie trzaskaj drzwiami Świecisz, biedzy sobie, zapytaj mam Nie mogłem wytrzymać z tymi samymi tekstami Często się nie zgadzamy, bo jesteśmy tacy sami Ale jesteśmy ekipą na całe życie Mój znajomi pobudzeni są z ojcami Niektórzy ich nie mieli, innym kojarzą się z krzykiem A ja nie umiem powiedzieć ci Teraz mówię, że cię Chciałbym powiedzieć, że cię Czemu tak trudno mi powiedzieć to drugiemu facetowi Teraz mówię, że cię Chciałbym powiedzieć, że cię Czemu tak trudno mi powiedzieć to drugiemu facetowi teraz mówię, że cię?